Przesłanie o zmianach na Ziemi. Jam jest Gautama Buddha. Przyszedłem do Was w tym dniu, żeby ponownie porozmawiać o najważniejszym. O tym, co zachodzi na planecie Ziemia oraz o tym, co czeka tę planetę. Wielokrotnie mówiliśmy o tym, że wibracje planety zwiększają się. Podwyższanie wibracji jest niezbędnym procesem. Proces ten został zaplanowany przez najwyższe organy kierownicze tego wszechświata. Niestety dobrze zapowiadające się wydarzenie związane z podwyższaniem wibracji nie jest zbyt komfortowe i radosne dla zwyczajnych ludzkich jednostek znajdujących się we wcieleniu. Podwyższanie tła wibracyjnego wpływa na wszystkie wasze ciała. Wasze ciało fizyczne, jak i bardziej subtelne ciała, dostają się w niewłaściwy dla nich obszar wibracji. Gdy znajdujecie się we właściwych dla was wibracjach, odczuwacie stan komfortu. A wtedy, gdy trafiacie na niewłaściwy wam poziom, zaczynacie odczuwać dyskomfort. Może się to objawiać jako choroby waszego ciała, ciała fizycznego lub różne niskiej jakości stany psychiczne, czyli uczucie strachu, agresja, przygnębienie, nawet niechęć do życia. Niskie jakościowo stany świadomości mogą prowadzić do masowych niepokojów oraz do technogennych katastrof różnego stopnia. Ponieważ wasza technokratyczna cywilizacja polega zbytnio na różnej technice wymagającej od obsługujących ją pracowników wysokiej jakości pracy, dlatego też teraz cała planeta, a szczególnie te obszary, gdzie istnieje cywilizacja wysoko rozwinięta, wchodzi w obszar podwyższonego ryzyka. Niskiej jakości stany ludzkiej świadomości prowadzą nie tylko do technogennych katastrof, lecz również do naturalnych kataklizmów. Wiecie, że w ciągu ostatnich 100 lat kilkakrotnie wzrosła liczba różnych klęsk żywiołowych, wybuchów wulkanów, trzęsień ziemi, tsunami i tym podobnych. Jest to skutek napięcia na planie astralnym, spowodowany stanem waszej świadomości. Dlatego teraz przychodzimy raz za razem i dajemy wam recepty oraz uprzedzamy o zasadach techniki bezpieczeństwa, jakich należy przestrzegać, żeby życie na planecie trwało dalej. Prosimy was o ograniczenia wpływu masowej świadomości na was i na wasze dzieci.
Dotyczy to ograniczenia oglądania programów telewizyjnych, słuchania audycji radiowych, słuchania niskiej jakości muzyki. Prosimy Was również o ograniczenie jedzenia pokarmów mięsnych, nieużywania alkoholu, narkotyków, niegranie w komputerowe gry zawierające agresję. Są to wymagania bardzo proste. I wyjaśnię, dlaczego trzeba ich przestrzegać. Wszystkie wspomniane przeze mnie rzeczy wspierają zaniżanie waszych wibracji. Zatem zmuszeni jesteście być w dysonansie z ogólnym tłem wibracyjnym Ziemi, które podwyższa się z roku na rok, z miesiąca na miesiąc. Dlatego jeśli w przyszłości moglibyście robić wszystkie te rzeczy, w przeszłości robić te rzeczy, to teraz stają się one dla was niebezpieczne. I za każdym następnym rokiem, miesiącem będą coraz bardziej niebezpieczne i niebezpieczne. Wielu próbuje wejść w stan komfortowy, zwiększając ilość alkoholu, słuchając nowych rodzajów tak zwanej muzyki. Jednak przez to coraz bardziej wpędzacie sami siebie w negatywne stany świadomości. Proponujemy wam proste recepty. Proponujemy wam wykorzystać wszystkie dostępne wam środki w celu utrzymania waszej świadomości na możliwie wysokim poziomie. Wtedy wyrównujecie swoją wibrację z tłem wibracyjnym planety i będziecie mogli utrzymać się na ewolucyjnej drodze rozwoju. Wielkie miasta, które stanowią skupisko masowej świadomości, niestety nie są w stanie wytrzymać tempa, z jakim zachodzi podwyższenie poziomu wibracji planety. Mieszkanie w wielkich miastach z czasem stanie się niebezpieczne. Mówiliśmy wam o swoich przesłaniach o konieczności życia w harmonii z przyrodą. Upłynie jeszcze trochę czasu i szukać będziecie tych naszych przesłań jak przepisu babci na noworoczny pieróg. Będziecie też próbowali stosować to, o co was teraz prosimy. Jednak dokładnie tak, jak nie ma już w sprzedaży produktów, z których wasza babcia robiła ten pieróg, którego smak zapamiętaliście z dzieciństwa. Tak samo i nasze recepty. Może już za kilka lat, niebawem, staną się bezużyteczne. Tak jak produkty w sklepach nazywają się po staremu i nie są takie same, lecz sztucznymi surogatami, tak samo pokarm duchowy, proponowany wam przez wasze środki masowego przekazu, nie jest taki, lecz stanowi surogat, którym karmicie się z przyzwyczajenia, lecz nie odczuwacie zadowolenia. Istniejąca cywilizacja zaszła w ślepy zaułek. Jedynym wyjściem z tej sytuacji to podnieść głowę i skierować ją do góry.
ku Bogu. Powinniście świadomie dokonać wyboru i zdecydować, co w waszym życiu jest najważniejsze. Wy ze wszystkimi waszymi zmysłowymi pragnieniami, czy Bóg? Pomyślcie o tym. Powinniście postarać się odpowiedzieć sobie na te pytania do końca już tego roku. Udzielamy naszych przesłań z nadzieją, iż przynajmniej kilkaset, a może kilkadziesiąt osób będzie w stanie obudzić się z iluzji otaczającego świata i przebudzić pozostałych. Bitwa idzie o każdą duszę i każdy z was, kto czyta czy słucha naszych przesłań, jest dla nas cenny. Dla was gotowi jesteśmy zrobić dużo, lecz powinniście uczynić pierwszy krok i poprosić nas o pomoc. Tylko wtedy, gdy uświadomicie sobie, iż podążacie nieprawidłową drogą i poprosicie nas o pomoc, prześlemy przewodnika, który wyprowadzi was na światłą drogę. A dopóki wątpicie i uważacie, że opowiadamy wam straszne bajki, niestety nie możemy okazać wam pomocy, takiej, której naprawdę potrzebujecie. Przyszedłem z tym przesłaniem u progu tego roku. Udzieliłem wszystkich potrzebnych zaleceń. Decyzja należy do was. Jam jest Gautama Buddha.